Instytucja przyjazna osobom z niepełnosprawnością i seniorom. To kolejna inicjatywa w naszym mieście skierowana właśnie do takich osób. Z inicjatywy Społecznego Rzecznika Seniorów i Osób Niepełnosprawnych Miasta Łańcuta Urząd Miasta ogłosił konkurs skierowany do łańcuckich placówek, które szczególnie dbają o potrzeby osób starszych i niepełnosprawnych.
Jest to taki krok do celu, który chcemy osiągnąć, czyli Łańcut, miasto przyjazne osobom niepełnosprawnym i seniorom. Chcemy zachęcić zarówno podmioty publiczne, jak i również podmioty prywatne, żeby one zwracały uwagę na dostępność dla osób niepełnosprawnych i osób starszych. To są te same problemy. Likwidacja progu, zrobienie podjazdu. Ono się przyczyni i ułatwi życie zarówno osobom niepełnosprawnym, jak i seniorom. Ale również chcemy zwrócić uwagę, żeby te instytucje czy sklepy, jakieś punkty usługowe również oferowały, kierowały jakąś ofertę specjalną do seniorów i osób niepełnosprawnych. I to ma właśnie promować te jednostki, które ten trud podjęły.
Przy ocenie wniosków brano pod uwagę m.in. dostępność architektoniczną do budynku, w którym znajduje się instytucja, brak schodów, podjazdy, windy, dostępność komunikacyjną personelu i obsługi, np. umiejętność posługiwania się językiem migowym, czy zatrudnienie osób z niepełnosprawnością w placówce. Nagrodą w konkursie było uzyskanie certyfikatu. I tak w tegorocznym konkursie nagrodę otrzymały trzy placówki: Miejski Dom Kultury w Łańcucie, Dom Dziennego Pobytu Caritas Archidiecezji Przemyskiej oraz Poradnia Zdrowia Psychicznego w Łańcucie.
Jest to pierwsza edycja. Mam nadzieję, że w kolejnych edycjach będzie więcej osób, instytucji, firm, które będą mogły wykazać się podobną realizacją tych inwestycji, które pomagają osobom starszym czy osobom z niepełnosprawnościami, jak te trzy dzisiejsze, które otrzymały certyfikat.
Zmiany skierowane właśnie do osób starszych i niepełnosprawnych możemy zaobserwować także w mieście.
Myślę, że każdy z naszych mieszkańców zauważył, że podczas tego remontu od marca do maja ulicy Sobieskiego i Paderewskiego powstały takie wysepki, które bezpiecznie pomagają wejść na drogę. Chodnik jest zaniżony do poziomu asfaltu, są płytki, które są wyczuwalne pod butami, czy mają służyć też dla osób, które nie dowidzą. Kolejne dwa miejsca w tej chwili przygotowujemy dokumentację, już niebawem się pojawią też naprzeciwko poczty oraz na ulicy Farnej. I każda inwestycja, która będzie robiona w naszym mieście już w najbliższych latach, będzie dążyła do tego, żeby te bariery architektoniczne niwelować.